Słuchajcie, dziewczyny, chłopaki, słuchajcie, wróżby, wróżby andrzejkowe. No, wiemy, na czym to polega. Trzeba wziąć miskę z wodą i świecę. I tam polać tą świecą, no i zobaczyć, co tam z tego wyjdzie. No to teraz zobaczymy, co mi wyszło. No, troszkę nieciekawie mi wyszło, bo wyszło mi coś takiego jak gluty z nosa, a ja bym chciała, żeby wyszło mi serce. Serce, kto mnie kocha?
A cię kocham ja, ja, ja. Ja, Malwina, pamiętaj, kocham cię ja. Ja cię kocham, ja, ja, ja.
No tak, no tak. Nie myślałam, no ale dobrze. I co to jest wróżba? Wróżba to jest przepowiednia. Jeżeli cię lubię, to przepowiadam ci, czyli wróżę, że wygrasz w totolotka, że spotkasz bruneta wieczorową porą oraz ustrzeżesz się od niechcianej ciąży. A jak nie lubię, to umrzesz, suko, i psie, żeby było obie pcie. No dobrze, no wiadomo, obie pcie umrą kiedyś tam, mamy w pakiecie. Ale dlaczego takiego piesia do tego wciągać? Wróżba jest również prognostykiem, czyli przepowiadaniem przyszłości na bazie informacji dostępnych dzisiaj. Czyli tak, idę do sklepu, czyli będę coś kupować. No ale <laughs> na przykład nie mam, zapomniałam portfela, albo mam za mało kasy, żeby coś tam kupić, albo na przykład pani Jola, ekspedientka, jest burkliwą i ja ją leję, więc wychodzę ze sklepu. Czyli prognostyk się nie sprawdził. A jeszcze jedna rzecz to jest prognoza pogody. Moja ulubiona pani redaktor przepowiada, że będzie słońce i pogoda, słońce i pogoda, pójdziemy se Maryś do ogroda, pójdziemy se Maryś do ogroda, będziemy se fiołeczki zrywać. Jakaś przechodzona bazylia, więc fiołeczków nie ma. No ale pani redaktor przewiduje, że będziemy se fiołeczki zrywać, a to jest minus 10, piździ jak na Kielecczyźnie. O, Kielce, przepraszam, no ale tak się mówi. I co jest? Sfałszowała prognozę pogody.
Sfałszowała prognozę pogody, więc do więzienia z nią. W dyby sfałszowała, bez sądu. Rozstrzelać.